Dzień dobry, nazywam się Adriana Wenc. Dzisiaj opowiem o ADHD a uzależnienia, jeżeli chodzi o związek tych dwóch rzeczy, bo myślę, że on jest bardzo istotny i bardzo ważny. Ale warto też zwrócić uwagę na to, czym w ogóle jest ADHD. <clears throat> Proszę Państwa, w Polsce jest niestety bardzo nikła wiedza, jeżeli chodzi o ADHD. Wiele osób jest niezdiagnozowanych. Tak naprawdę jest to niewielka liczba osób dorosłych. Częściej zaczynamy diagnozować dzieci, aczkolwiek rozpoznawalność ADHD u dzieci jest też bardzo, bardzo różna. Kiedyś ktoś mnie zapytał, jak można by było najprościej określić, czym jest ADHD w różnych grupach wiekowych. Przede wszystkim, mówiąc najprościej, jest to nadwrażliwość na sytuację, na różne zachowania, a przede wszystkim w sferze emocjonalnej. Jest to nadwrażliwość. Spójrzmy i zobaczmy, ile osób jest, jak to zostaje określane, wysoko wrażliwych. A czy nie są to osoby z ADHD? Czy nie można ich zakwalifikować do tej grupy? Tego nie wiemy, dlatego że warto zajrzeć troszeczkę głębiej. Wiele osób uważa, że ADHD to kwestia takiej nadpobudliwości, niemożliwości skoncentrowania się na pewnych kwestiach, ciągłe dążenie do czegoś, robienie nowych rzeczy, spędzanie czasu, zawalanie nocek, robienie mnóstwa różnych rzeczy na tu, na teraz, natychmiast, więcej, mocniej, ale ADHD to nie tylko ta ruchliwość. To druga skrajność. To skrajność dotycząca kwestii totalnego pasu, czyli ja nie jestem w stanie nic zrobić. Co może Państwu to przypominać? <clears throat> Trochę to przypomina chorobę afektywną biegunową. Mamy te różne zmiany. Natomiast w ADHD jest to system regulacji emocjonalnej. Albo mamy bardzo dużo siły, bardzo dużo aktywności, albo też mamy mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy związanych z tym, że kładziemy się do łóżka i nie jesteśmy w stanie funkcjonować przez kilka kolejnych dni. Na każdym etapie rozwoju, zarówno u dzieci, u młodzieży, u osób dorosłych, to ADHD wygląda troszeczkę inaczej. ADHD jest zaburzeniem neurorozwojowym, czyli czymś, co jest bardzo ważne na etapie rozwoju każdej z tych osób. Ona generuje ze sobą mnóstwo różnych innych współistniejących rzeczy, a bardzo często jest mylone z depresją.
w tym pasywnym stanie. Tak? Czyli tak zbierając i podsumowując, czym jest to ADHD, to proszę Państwa, to jest funkcjonowanie osoby w skrajnościach. Od nadaktywności i bardzo szybkiego stylu życia, poznawania nowych rzeczy, nowych umiejętności, czasami bywa to, co powiedziałam, zawalanie nocki po to, żeby pewne rzeczy dopiąć i zrobić, bo one mnie interesują, do stanu, w którym za chwilę przechodzimy i jest to sytuacja, w której leżymy, nie mamy siły podnieść się z łóżka, nie mamy ochoty, możliwości, żeby cokolwiek innego zrobić. Jest to bardzo trudne. Gdybyśmy spojrzeli <clears throat> na dzieci, to na pewno jest to kłopot z koncentracją, ale może być ta aktywność lub też stan, w którym dziecko jest totalnie wycofane, nie ma ochoty na nic. U osób dorosłych jest podobnie, czyli ja chcę więcej, pracuję, robię, działam w danym obszarze i potem mam czas, w którym nie jestem w stanie zafunkcjonować. Dlaczego to ADHD ma tak bardzo duży związek z uzależnieniami? <clears throat> Proszę Państwa, u podnóża ADHD ważny jest system regulacji <clears throat> dopaminy. Mówi się w badaniach naukowych o tym, że system regulacji dopaminy wiąże się z uzależnieniami. W ADHD jest dokładnie tak samo. Mamy albo wysoki poziom, albo zbyt mały. I teraz próbując wyregulować sobie te różne stany emocjonalne, różne zachowania, brak siły, ale też dużej aktywności, próbujemy w jakikolwiek sposób sobie ten poziom dopaminy wyregulować. <clears throat> Jeżeli nie możemy, to bardzo często sięgamy po różnego rodzaju substancje psychoaktywne. Sięgamy też po uzależnienia behawioralne, czyli czymś, czym ja mogę sobie wyregulować system moich emocji. Jak to można pokazać na przykładzie? W bardzo prosty sposób. Mam wielu pacjentów, którzy przy ADHD sięgają po lampkę wina, <clears throat> po gry hazardowe, po to, żeby spokojnie przetrwać jeden wieczór, drugi, trzeci, żeby móc następnego dnia pójść do pracy. W pracy są bardzo aktywni, bardzo wydajni, potrafią wiele rzeczy zrobić, ale co jest ważne, to to, że ADHD-owiec, można powiedzieć, że fiksuje się na pewnej dziedzinie wiedzy, czyli to, co go interesuje, Jest w stanie w tym obszarze bardzo dużo zrobić. <clears throat> Czyli jak mam krawcową, która kocha to, co lubi i ma ADHD, to proszę Państwa, jak zamyka się w pracowni, to jest w stanie w ciągu jednego dnia i części nocy uszyć naprawdę kilka różnych strojów dla swoich klientów. Ktoś wtedy musi zapukać do niej do <clears throat> pracowni i usłyszeć, że chyba już czas stamtąd wyjść, bo ona nie widzi tego, że już powinna przestać, że powinna pewne rzeczy odłożyć. To, co robi, to, co lubi, napędza ją do kolejnego działania. Jeszcze jednego, jeszcze jednego, jeszcze jednego, jeszcze jednego. Potem przychodzi taki moment, <clears throat> że te jej emocje są już na takiej górce, że okej, ktoś zapukał, ona wraca z tej pracowni do domu, ale co ja mam zrobić, bo ja nie mogę spać. Bardzo często jest tak, że chwyta po kieliszeczek wina, <clears throat> chwyta po swój telefon i zaczyna tam grać. I zamiast się wyciszyć, ona znowu się aktywuje dalej. Kieliszek wina na pewien okres czasu pozwala jej, żeby <clears throat> ta sytuacja się wyregulowała. Jeżeli zaśnie, to jest super. Więc myśli sobie tak, okej, fajnie, bo jednak ten kieliszek wina jest czymś, co ja potrzebuję, żeby móc zasnąć. Na początku ten mechanizm się nie powtarza tak często, <clears throat> ale jak widzi, że za każdym razem, kiedy wypija ten kieliszek wina, albo i później dwa, trzy, w momencie, kiedy <clears throat> nie może zasnąć, bo ktoś ją przywołał z tego miejsca, w którym czuje się dobrze i świetnie może realizować swoje pasje i swoją pracę, to chwyta po ten kieliszeczek wina. <clears throat> I to staje się taką rutyną. To jest jej mechanizm nagradzania. To jest ten kawałek, w którym ona czuje się bezpiecznie. Ale czy to już nie jest uzależnienie? Trzeba sobie zadać pytanie. Na ile ona reguluje sobie różne rzeczy? Na ile będzie w stanie z tego kieliszka wina zrezygnować? To świat dorosłych. A co robi młody człowiek? <clears throat> Młody człowiek, który nie do końca jeszcze ma świadomość pewnych niebezpieczeństw w wirtualnym świecie czy w świecie innych substancji psychoaktywnych.
Jeżeli ja sobie nie radzę z emocjami, a moją metodą reakcji na to, żeby było mi lepiej, fajniej, bezpieczniej, jest to, że ja sobie sięgnę po alkohol, że ja sobie sięgnę po amfetaminę czy metamfetaminę, bo to mi pozwoli wyrównać mój stan. Bardzo często młodzi ludzie <clears throat> sięgają naprzemiennie po substancje, które je stymulują i substancje, które je wyciszają. To są młodzi ludzie, którzy mają ADHD zdiagnozowane, bądź też nie. Jak zaczynamy robić analizę <clears throat> całego ich życiorysu, funkcjonowania, to zauważamy, że tam się te elementy pojawiają. Zresztą naukowcy też to potwierdzają, że osoby uzależnione to głównie osoby, które, jeżeli jest dokładna analiza badawcza danego przypadku, jest mocno to zależne od nadpobudliwości psychoruchowej, czyli od ADHD. Młodzież nie ma tej świadomości. Młodzież ma jeszcze jedną ważną rzecz, że jeżeli sobie nie radzą z koncentracją, która wynika z ADHD, kiedy chwytają na przykład długopis do ręki i oni sobie pukają w blat, ile tylko można, to co robi bardzo często ktoś, kto ich czegoś uczy? Zostaw to! Odłóż to! Ty masz siedzieć w ławce tak! Proszę Państwa, to jest najgorsza rzecz, jaką możemy zrobić człowiekowi, młodemu czy dziecku. W momencie, kiedy ono próbuje tym ołówkiem czy długopisem poprzez to uderzanie usłyszeć to, co my do nich mówimy. To, co my chcemy im przekazać, bo to powoduje ten ruch i to stukanie powoduje, że dziecko wtedy słyszy. Dziecko z ADHD słyszy to, co my do niego mówimy. To nie są ich złośliwości. To nie są ich kaprysy. To nie są w jakikolwiek sposób rzeczy, którymi chcą udręczyć osobę, która je uczy. To jest mechanizm, który pozwala temu młodemu człowiekowi na to, żeby on był w stanie usłyszeć to, co my do niego mówimy. Tupanie nóżką, ruszanie nogą, to są wszystko elementy, które są potrzebne dziecku z ADHD do tego, żeby mogły usłyszeć to, co my do nich mówimy. Jeżeli im to zabieramy, to zabieramy im pewien system przyswajalności wiedzy.
Warto się, proszę Państwa, nad tym zastanowić. Ja wielokrotnie słyszę, że te dzieci są niegrzeczne, niefajne, że rozwalają lekcje, że trzeba je zabrać stąd, że trzeba je najlepiej wyalienować. Tak, mówię bardzo trudne słowa, ale mówię te słowa bardzo odpowiedzialnie, dlatego że tych dzieci nie mamy alienować. My ich nie mamy wysyłać gdzieś. Stwórzmy im takie możliwości, żeby one mogły odbierać tą wiedzę, którą chcemy im przekazać w różnych systemach edukacyjnych. To wówczas to dziecko, które my pozostawimy w tym systemie naszym, w którym pracujemy, pozwoli na to, że one nie sięgną po różnego rodzaju uzależnienia. Proszę Państwa, pomyślcie sobie, gdybyście potrzebowali, a niestety większość z nas dorosłych ma ADHD i nie jest to stwierdzone, i nie jest to pokazywane, my nawet nie mamy wiedzy często, że mamy ADHD. Jak nam ktoś coś zabiera, ktoś nas odstawia na bok i mówi, ty tutaj nie pasujesz, nie pasujesz do dekoracji tej klasy, do tego miejsca, do tych zajęć, do grupy, do mnóstwa różnych rzeczy. Nie akceptują mnie, bo ja jestem jakiś inny, bo ja sobie muszę popukać tym długopisem, żeby cokolwiek zrozumieć. I ktoś mnie odsuwa i mówi, nie, nie, ty tutaj nie będziesz. To bardzo często te dzieci, nie mając też wsparcia wokół, sięgają po różne rzeczy, które są łatwo dostępne. Jest to wirtualny świat, szeroko rozumiany, są to telefony, są to gry, są to wirtualni przyjaciele. Mnóstwo różnych rzeczy. Zawsze mówię, że jak sięgną do sztucznej inteligencji, z którą sobie porozmawiają, czyli na przykład z czatem GPT, i wyrzucą te wszystkie swoje negatywne rzeczy, to jest pewnego rodzaju forma wsparcia dla tych osób. Ale część z nich sięga po różne inne rzeczy. Sięga po substancje, sięga po właśnie ten wirtualny świat, sięga po gry i nie potrafi bez tego funkcjonować. Jest to dla tej osoby bardzo, bardzo trudne. Zobaczcie Państwo, jak to się łączy z ADHD. Mamy dwie rzeczy, czyli koncentracja, wrażliwość, bo te osoby są bardzo wrażliwe, nadwrażliwe.
One nie mają siły na to, żeby postawić się osobie, która je krytykuje. One ewentualnie wyładują swoje emocje, ale nie jest to takie proste. Ważne jest, żeby o tym pamiętać, tak? Że mamy nadwrażliwość i mamy pewne ruchy, które osoba potrzebuje, które potrzebuje dziecko do tego, żeby mogło się skoncentrować i żeby mogło zacząć przyswajać te informacje, które dostaje. Krótka droga do uzależnień, ale też i bardzo prosta. My nie chcemy, ale odsuwamy dzieci z ADHD gdzieś tam na bok, bo są inne. A wystarczy zająć im kawałek, pokazać im i dać im możliwość i potencjał do tego, żeby mogły w tej swojej wyjątkowości. Bo każde dziecko dla mnie, które ma różnego rodzaju zaburzenia neurorozwojowe, jest dzieckiem wyjątkowym. Jest wyjątkowym człowiekiem jako osoby dorosłej. Ważne jest to, żeby pamiętać, że to są wyjątkowi ludzie, że poszukajmy w nich tego potencjału, tego, co można wykorzystać. Można to zrobić w bardzo prosty sposób. Oczywiście farmakoterapia jest jedną z form wsparcia dla osób z ADHD, ale też, proszę Państwa, bardzo proste rzeczy na takim gruncie codziennym. Daj dziecku z ADHD, daj człowiekowi z ADHD takie zadania, które będą mu pomagały w funkcjonowaniu, które będą pozwoliły na to, że to dziecko będzie chciało, będzie miało możliwości na to, żeby się wykazać, żeby coś zrobić. To wystarczy. Daj mu kawałek motywacji wtedy, kiedy ma ten trudniejszy czas. Porozmawiaj z nim o tym, co możesz jeszcze dla niego zrobić. Zawsze też osoba z ADHD powinna mieć wsparcie specjalisty. Jeżeli tego wymaga, to wsparcie w formie farmakoterapii, ale też przede wszystkim psychoterapii. Bo jest to bardzo ważne, żeby ta droga tej nadwrażliwości była dużo łatwiejsza dla tego dziecka. Patrząc na dzieci, tutaj ten związek z uzależnieniami, jest to dosyć mocno łączące ze sobą. Proszę Państwa, ale powiem kilka takich anegdot, jeżeli chodzi o osoby dorosłe a ADHD. Wyobraźcie Państwo sobie parę ludzi, w których jedną ma ADHD, czy zdiagnozowane, czy nie, ale ma nadwrażliwość. I teraz partner czy partnerka mówi, szczególnie do kobiet, partner, który nie ma ADHD, kobieta ma ADHD, czyli normalnie kobieta funkcjonuje na poziomie emocjonalnym, dość wysokim. I teraz ma nadwrażliwość. I partner, który ją kocha, mówi do niej któregoś dnia, no wiesz, ta kiecka, ta sukienka, to w ogóle ja nie wiem, skąd ty to żeś wyczasnęła, ale to daleko do tego, co chciałbym, żebyś wyglądała. Proszę Państwa, to jest taki moment, w którym w tej relacji może runąć totalnie wszystko. Bo partner nie zdaje sobie sprawy, że ta kobieta dzisiaj mogła mieć kiepski dzień, ale to, co powiedział jej o tej sukience, spowodowało, że ona po prostu spadła na dno wulkanu i nie jest w stanie się odbić. Nie jest w stanie zrobić nic więcej. Bo to, co już doświadczyła dzisiaj, to, co jej powiedział partner, proszę Państwa, to będzie się równało rozwodowi. I ktoś powie, no jak można tak żyć, jak można tak funkcjonować? Przecież tylko powiedział jej o tej sukience. Ale dla niej w tym momencie i w tym dniu, kiedy było jej trudno gdzieś tam w różnych miejscach po drodze, w których była, i po powrocie słyszy taką rzecz, proszę Państwa, to jest degradacja dla niej, dla jej osobowości. Ona się odsunie, a z biegiem czasu zniknie z życia tej osoby, bo ona już nie będzie chciała z tą osobą być. To jest takie odpalanie, tak? Jedną małą rzeczą możemy zniszczyć wszystko przy ADHD, przy tej nadwrażliwości, dlatego że my nie wiemy, kiedy jest ten moment, kiedy możemy kogoś dotknąć. Mnóstwo jest tematów do poruszenia przy ADHD i uzależnienia. Proszę Państwa, ale mój czas dobiegł końca. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to bardzo proszę. Ja w międzyczasie będę sobie tutaj obserwować, zobaczymy, czy się jakieś pytania pojawią. Proszę Państwa, pamiętajcie o tym, że dzieci z ADHD to ludzie młodzi, fajni, ale oni potrzebują tej indywidualności, tego czegoś wyjątkowego, tego pozwalania im na właśnie ruszanie tym długopisem, bo pamiętajcie, że one w taki sposób przyswajają wiedzę, bo to uderzanie ich koncentruje na pewnych rzeczach.
Jeżeli będziecie Państwo mieli ochotę posłuchać troszkę więcej o ADHD i uzależnieniach, to zapraszamy na nasze studia podyplomowe dla różnych specjalistów cyberuzależnienia i terapia uzależnień. Tutaj jest pytanie, a jakie są mechanizmy? Padło wiele obserwacji, skutków, natomiast nie usłyszałam zbyt wiele o przyczynach. Proszę Państwa, przyczyny są badane na świecie w tej chwili, ponieważ mówi się o tym, że ADHD jest dziedziczone. Przyczyn podaje się też bardzo dużo, między innymi są to skutki używania w systemach rodzinnych różnych substancji, między innymi w tym też alkoholu. Natomiast te procesy badawcze trwają od dłuższego czasu i jeżeli te badania będą, o tak powiem, zebrane w całość, to będziemy mogli o nich mówić jeszcze więcej.